Czasami ludzie pytają się mnie, czy przeszedłem już Hadesa. Otóż odpowiedź brzmi nie. Nie przeszedłem. Do przejścia trzeba pokonać ostatniego bossa 10 razy i mieć zawiązane więzi z bogami. Otóż tych więzi nie mam, ale mam już 9 killi i dzisiaj zrobimy ostatniego, 10. Zobaczymy, co będzie później i wezmę sobie również jako artefakt, znaczy artefakt, nie artefakt, upominek, motylek. To jest, że jeżeli nie oberwę przez daną potyczkę, to mam większe obrażenia. Jak dużo nam się to uda zebrać? Czy odblokujemy achievementa, żeby tam... Ile to trzeba było? 30% dodatkowych obrażeń z przebitym motylem. Dobra, czyli 15 walk muszę zrobić bez obrywania. Lecimy, niech będzie. A ja tylko raz przeszedłem grę z tymi pięściami. Z tarczą najwięcej raz przeszedłem, 3. Właśnie chciałem z nią iść, ale nie ma boosta do zbierania rzeczy. Atena od razu jest. Dobrze, co my tu mamy? Ja bym chyba chciał odbicie z uniku.
Hate to be ungrateful here.
No.
I recommend making a brief detour.
Zalecam zrobienie krótkiego objazdu. Spoko? Mordo, czemu by nie, skoro już lecimy na hardcora? Czyli mniej więcej jak jest właśnie 7... Co?
Welcome to chaos.
Nyx tu jest teraz? Znowu? Ale ona już tu była.
It is odd to have returned to where I was born.
To dziwne, że wróciłam tam, gdzie się urodziłam. Ale ty przed chwilą byłaś w domu. Typie. Coś mi powiesz? Delikatnie wyczułem, że udało ci się skonfrontować z ojcem, gdy byłeś w posiadaniu mojego małego, okrągłego nośnika. Tak, rozwaliłem go swoim jajkiem. Wygląda na to, że moje pytanie i twój sukces były zgodne również z zamysłami Moir. Rezultat jest nawet bardziej zabawny niż się spodziewałem, zatem dziękuję. Okej, po prostu tyle. Atak specjalny zadaje więcej obrażeń, więcej obrażeń atakując od tyłu, atak zadaje więcej obrażeń. Chyba po prostu atak zwykły, bo wrogowie będą rzucać we mnie piekielną bombą. No, dobra.
Let's see what happens.
Jak jest mniej więcej 70-80 komnat, to można maksymalnie plus 150% obrażeń, czyli 2,5 razy mocniej bić niż normalnie. To może być ciekawe, aczkolwiek no na pewno mi się to nie uda, bo trzeba wszystko robić perfekcyjnie. I tu się boję robić ataku specjalnego, bo przy nim nie mogę przez chwilę unikać. Atak zwykły zadaje więcej obrażeń i zostaje dodany do sekwencji ataku. Często robię uniki tutaj. I często korzystam z tego ataku z odskoku, więc to się przyda. Taki w ogóle trik. Jak atakujecie, to macie na końcu pewno taką... A, już nie. Jest na końcu przerwa pewna. I żeby tej przerwy nie było, wystarczy, że robicie unik po prostu jakiś czas. To resetuje serię. Serię on rozpoczyna wtedy od nowa. I nie ma tej przerwy. Masz podarek, bo to się przyda. W sumie powinienem wykminić, komu konkretnie będę to dawał.
Your power.
Tak właściwie. Ile ona teraz ma?
4 serduszka tylko. Ktoś ma jakoś dużo? Hermes ma dużo. A tak poza tym, oprócz Hermesa to Atena i Demeter mają po 4. Reszta ma tak dosyć niewiele. Nie, jeszcze Dionizos ma 4 serduszka. A tak wuje chłód. No i to jest w sumie to, co chciałem dostać, tak właściwie. To jest jeszcze rybka, jest to...
Let's see.
Większe maksymalne życie bez przewracania. No dobra, to przyda się. Ja z tydzień temu lamiłem na streamie w tą grę. Od tamtego czasu nie grałem ani razu. Także myślę, że duże ilości życia się przydadzą. Jest... Ale jak ona miała? Afrodyta. Ona może mi zrobić, że wszelkie efekty zwiększające życie będą mocniejsze. Zwiększające maksymalne życie. Także bardzo dobrze na początku dostałem. Oj, tu oberwę jak nic. Tu jak nic oberwę. On strzela tymi laserami jak porąbany. Chyba że... Nie wiem. Nie wiem, czy to mróz sprawił, że on był mniej agresywny, czy jak. A czasami on zaczynał strzelać i od razu obrywałem, nie? Dokładnie to chciałem dostać. Plus 36%. Ach, dobrze.
Love it. Let's go make Father mad.
Za dobrze mi idzie. Nie ma streama. Nikt nie patrzy się tak cały czas. Mogę wyciąć zawsze coś, nie? Dobra, tutaj nie muszę... Znaczy, nie mogę oberwać. Tym bardziej. Bo nie dostałem nagrody. To jest właśnie Ereb. Jakby ktoś nie wiedział, tutaj nie mogę oberwać, bo będzie lipa. Znaczy lipa, no po prostu nie dostanę nagród, no i tyle. I trochę smutno. Po prostu otrzymam obrażenia i tyle. Nic dobrego. Dobra, to był dobry ruch. Hop. Nie, no idzie tak prosto. Chłopie, oj nawet nie mieli co mi zrobić. Ale w sumie to jest taki snowballing. Im więcej zabijasz bez obrywania, tym większe masz obrażenia i tym łatwiej zabijasz bez obrywania. O, zapomniałem o tym ataku i po prostu sobie szedłem na luzie. Oj, znowu obrywałem. Oj, znowu! A was co to tyle? Ej, no nic nie widzę, nie, nie rób mi tak. No nie, znowu strzela, dziad. Chodź tu. No i leży. Nie, nie atakuj, ja chcę motylek, mój motylek. O co? Ile tego? Ja jeszcze nigdy tyle tego nie miałem chyba. Ale dobra, może jakoś dam radę. Trzeba na pewno robić ciągle uniki. Szczególnie, że to coś skacze. A jest tylko jedno. I już nie ma. Ich też już nie ma. Żyćko, kolejne. Mam już tyle życia? Ej, to dobrze idzie bardzo. Ja tu będę miał chyba z 400 czy tam nawet 500 życia.
Useless.
Ojojojojoj. Ja nie wiem, jak od tamtego laserka nie obrywałem. Ledwo naprawdę.
Chodź tu. Dobra. Umrzył. Każdy umrzył. Minus życie za każdym razem, kiedy atakujesz. I tu też. Nie, wiecie co, to ja już wolę to. Szybko, szefie, musisz się pośpieszyć i wydostać stąd, czas ci się kończy. No, tak naprawdę to nie, ale jest to mała motywacja, co? No, niby tak. Atak jest szybszy, atak specjalnie jest szybszy, podskok chwilowo stajesz się krzepki, zyskujesz więcej ruchu, atak jest szybszy, będę zadawał więcej obrażeń. Nie! W złym momencie zrobiłem atak specjalny, nie mogłem unikać. Akurat trafiłem chyba najprostszą wersję tego typa. Serio. No niby on rzuca mnóstwo tej lawy i tak dalej, ale to nie jest wcale takie problematyczne. No i znowu oberwałem. Wszedłem w lawę. A mówiłem, lawa, lawa, nic złego. A jednak. No i to znowu. No i znowu. No i znowu. <laughs> Nie, lawa to nic złego. Lawa to nic złego. Nie, nie, nie. Nie, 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 tylko nie to dziadostwo. Dawaj, ciemność. Speedrun. O, potem mamy Demeter. Też sobie wezmę. Jezu, ile ich jest! I oni też lubią speedrunować chyba. I aj. No to już nie mam boosta. Znaczy, on mi się nie usuwa, po prostu nie dostaje większego. Nie zwiększa mi się on. Chodź tu! Dobra.
That one's regenerating.
Nic się nie regeneruje. Nie, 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 spokojnie, typie. Nic się nie regeneruje. Dobra, leżą. Wszyscy, po kolei. Prawie połowę tutaj zmarnowałem, ale dobra. No nie, łucznicy, no. Jak ja tego dziadostwa nie lubię. Ale przynajmniej zwykli, a nie elitarni. Weźcie, a łucznicy Hadesa! To jest masakra. Oni strzelają z 10 razy. A oni chyba nawet żadnego kołczanu nie mają na plecach. Tak mi się wydaje. To skąd oni biorą te strzały? Oto wielka tajemnica. Uuu, Minotaur. Przyszedłeś mały, śniłem o tej chwili. O, mam crusha. <laughs> Ty, a dasz mi te słowa, żeby odblokować tajny aspekt do rękawic?
Come on, Asterius.
Daj spokój, Asterionie, ileż tu już razy ze sobą walczyliśmy, o czym jest tu śnić? Nie, to było objawienie we śnie i w moim śnie było coś, o czym muszę ci powiedzieć, a raczej coś, co musisz powiedzieć broni, którą masz na rękach. Powiedz, widzę, jak przezwyciężasz dzikość i zawierasz pokój ze śmiercią. No, już mamy to.
I know what that is. That's
Hej, wiem co to jest, to wybudzające zdanie, zatem mam powiedzieć je do Malfona, czekaj, dlaczego mi pomagasz?
speaking to
Nie wiem, czy ci pomagam, czy też nie, ale w moim śnie starożytny bohater walczył z człowiekiem bestią gołymi rękoma. Koniec końców zostali przyjaciółmi po wielkiej walce. Pragnę takiej walki. No zostaw tamtego gościa i zostań moim ziomkiem, to weźmiemy, pokonamy Hadesa, nie? Ty no, mordo, wsparcie. Epickie. Jak ty mi teraz zaimponowałeś, typie.
Ajajajajaj, no, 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 i oberwałem, no. No właśnie ci elitarni łucznicy, a masakra jakaś. Hopie, dobra, tu już chyba użyję tej tarczy. Już jej nie mam. Nie, no chodź tu. Nie, nie, nie. Tego trzeba załatwić. Teraz tego. Dobra, on leży. Teraz tu, szybko. Chopa nie ma. Dobra, jakoś to pykło. Elitarny bum bum. To mi się chyba nie podoba. W studni można kupić nawet specjalny itemek, żeby te dziadostwa się nie pojawiały. To jest tak denerwujący przeciwnik, że nawet specjalnie dla niego zrobili itemek, żeby go usunąć. Jak tu są łucznicy, to ja robię tarczę i po prostu ziup, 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 ziup. Ja się tak nie bawię. I drugą tarczę. I ziup, ziup, ziup w nich. Bo to tak być nie powinno. Mam nadzieję, że nie będziesz mieć nic przeciwko, jeżeli się tu w stronę zagrywa. Nie, no co ty, byczku.
Be too reckless to outpace me.
Jak najbardziej, możesz sobie wbić. Tylko nie rób więcej killi ode mnie, co? Nie, no nie da rady, chłop. Ajajaj, no oberwałem. Ale dobra, najważniejsze, żeby tutaj jak najwięcej załatwić. Chłop nie ma killi żadnych. Ajajajajaj. Nie, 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 nie. Wywal z niego. Masz jednego killa, chłopie, tylko. Dobra. Zaraz będzie miał drugiego. Nawet więcej. Bo ja tu nie daję rady z wszystkimi. Dobra, on miał 7 killi, a 21. Czas, Asterionie, wykażmy naszą potęgę w zdeterminowanym pojedynku. Teraz widzowie streamów takie wafel.
Zostać zdeterminowany!
Chłopie, już raz ci wklepałem. To, że chłop rzuca we mnie włócznią, to wiele nie zmieni, dobra? Chociaż w sumie może zmienić. Odbiłem to w niego! Jezu, jak ten pasek ładnie płonie. Ale to fajne jest. Zeus. No chyba nie był jakiś problematyczny. On po prostu atakował w randomowych miejscach mniej więcej. Dawaj, chodź tu. Już zużyłem większość. No, już nie mam. Miałem atak specjalny, nie mogłem... Źle wytimingowałem.
Dobra! Padł. Jaki ja mam boost od tego motylka? 36%. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze trochę tutaj wbić. Czekaj, czekaj, czy ten bonus nie zalicza się w Styksie? Za dużo to jest komnat? Tak mi się wydaje, bo dwa pokoje zrobiłem bez obrywania. To na pewno. Nie dostałem bonusa. Czekajcie. Czekajcie, to na pewno zrobię 100%. Bez obrywania. Ten motyliak się nawet nie świecił. On od początku się nie świecił. Czyli, że tutaj się nie nalicza w ogóle. Teraz się świeci. Co jest? Czy ja nie mogę używać Artemidy? Znaczy tej Ateny? Wyzwania? Teraz to oberwałem, ale wcześniej to... Nie, będę musiał zobaczyć na nagraniu, kiedy traciłem ten połysk. Uuu, Jezu, jak Empress of Light w Terrarii. A tak ma większy zasięg i zadaje więcej obrażeń. Wiecie co, to jest przydatne bardzo. Nie, ja od razu nie miałem połysku, ja nawet nie użyłem Ateny. Po prostu tylko w końcowych miejscach są. Można zdobyć ten boost. A szkoda. Bo tu seria można by było bardzo dużo wbić. A może właśnie dlatego to wyłączyli. Bo większość tych pokoi jest raczej... Ich jest dużo, ale one są mniej hardkorowe. Dobra, czyli tutaj już mamy leczonko.
Gloves.
Podczas gdy mam prawie full HP. Krew. I lecimy do bossa.
I'll take it.
No dobra, niby mam prawie 400 życia, ale dalej czuję, że mogę dostać. I to tak mocno. Rękawicami wygrałem tylko raz. No ja muszę sobie usunąć ogólnie jakby klawisz do ataku specjalnego, tak z głowy, nie? Jego nie ma.
I have done virtually everything within my power to prevent this.
Zrobiłem praktycznie wszystko, co w mojej mocy, by temu zapobiec. Wszystko to na nic.
For nothing.
Moiry nie zadowoliły się trzymaniem mnie wewnątrz ziemi.
The Fates were not content to shackle me within the earth.
Wciąż ze mnie kpią.
They mock me still.
A może właśnie dzięki mnie chcą zrobić, żebyś wyszedł trochę na zewnątrz, widzisz? Wyrzucają cię z jaskini.
Think you're in the wrong.
Może po prostu myślą, że jesteś w błędzie i że jesteś upartym, przesadnym, żałosnym mężem i ojcem.
Or that you're an obstinate, overbearing, and miserable excuse for a husband and father. Don't you understand I'm trying to fix the problems you caused, since you're so unwilling to do it yourself?
Nie rozumiesz, że staram się naprawić problemy, które spowodowałeś, skoro jesteś tak nieskory, aby zrobić to sam.
You're right. I was unwilling.
Co? Masz rację, byłem nieskory.
Choices in all this.
Dokonałem pewnych wyborów w tej sytuacji.
I loved her, yes.
Kochałem ją, tak, strasznie ją kochałem, ale teraz wygląda na to, że tylko opóźniam nieuniknione, więc idź, idź do niej, ale jeżeli coś się jej stanie, ześlę swój najgorszy gniew na każdego, kto jest winien, włącznie z tobą.
I loved her dearly. Now, seems I merely delay the inevitable. Go then.
What?
Co? Pozwalasz mi iść od tak? Po prostu obawiasz się, że znowu zostaniesz powalony na kolana. Mówisz poważnie?
Go.
Idź, zanim się rozmyślę.
Reconsider.
Co?
On nie będzie ze mną Ja się tyle przygotowywałem. Chłopie, ja tyle się przygotowywałem. Ja myślałem, co na bossie będzie problematycznego. Jak go pokonać. Tydzień z nim nie walczyłem, bałem się, że go nie rozwalę. On mi po prostu dał przejść. On mi po prostu dał przejść po raz pierwszy. Zagreusie, wróciłeś, a teraz jest tutaj. Zawsze była tutaj. Matko, moment, co to wszystko ma znaczyć? Właśnie, czemu jesteś w innym miejscu? Ty masz siedzieć w tym samym miejscu 24 godziny na dobę. Czemu jesteś 5 kroków obok?
Oh, Zagreus, I almost missed you.
Zagreusie, prawie się minęliśmy. Prawdę mówiąc, miałam nadzieję, że będzie to niespodzianka.
Truthfully, I hoped that might be a surprise.
Make what
Wprowadza się? Co będzie niespodzianką?
My arrival.
Moje przybycie. Wyruszam do twojego domu, do Cerbera, Nyx, twojego ojca.
To your home, to Cerberus, Nyx.
No.
You're
Ty naprawdę? Matko, ty mówisz poważnie?
I am.
Tak, a teraz możesz mi spakować pozostałe rzeczy?
Now, if you could just help me pack up the remaining things.
Tylko kilka drobiazgów pozostało, tak na wszelki wypadek.
Only a few loose goods I'm bringing, just in case.
Jeśli się pospieszymy, to może mógłbyś do mnie dołączyć, zamiast wracać w zwyczajny sposób.
If we hurry, maybe you could join me. Rather than return the customary way.
<clears throat> Śmierć. Nie jest to coś, co matka kiedykolwiek chciałaby oglądać.
Not something my mother ever wanted.
Już to oglądała 9 razy.
join you. How are you going to get back?
Dołączyć, ale czekaj, jak ty masz wrócić?
Haven't thought that far ahead.
Ja nie myślałem tak daleko do przodu.
Just so happens I know somebody who can give us a ride.
Tak się składa, że znam kogoś, kto może nas podwieźć. Charon.
Charon?
Doubtless he has pressing matters to attend to.
Niewątpliwie ma ważne sprawy do załatwienia, więc nie każmy mu czekać ani chwili dłużej, synu.
So let's not keep him waiting any longer, son.
Chodźmy zatem.
Come on then.
Jak ona się z nim skontaktowała?
I'm still alive.
Wciąż żyje, ale jak?
You're on the River Styx.
Jesteś na Styksie, już nie w Królestwie Śmiertelników, nie do końca.
No longer in the mortal realm entirely.
I can't believe that this is happening.
Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje naprawdę.
I know.
Wiem, serce bije mi jak oszalałe, nic tak nie przypomina o tym, że nie ma powrotu jak podróż po rzece.
My heart is racing. Nothing like a river journey to remind oneself that there's no...
Seriously.
O tak, ale nawet po tym wszystkim przecież dopiero się poznaliśmy, wciąż mam do ciebie tyle pytań.
After all of this, like we only just met.
We'll have plenty of time for them, I think.
Myślę, że będziemy mieć na to mnóstwo czasu, a póki co lepiej tego nie rozgłaszajmy.
For now, best we keep quiet. Pretend we're just a couple of dead souls on their final voyage.
Udawajmy, że wszystko... Udawajmy, że jesteśmy tylko dwójką umarłych dusz podczas swojej ostatniej podróży. <laughs> I Hades takie, co, kto tu przybył? To jest muzyka, której jeszcze nie słyszałem, a raczej nie w grze. In the Blood.
Wait, isn't this Eurydice?
Moment, czy to nie Eurydyka i Orfeusz? No tak, dokładnie.
Snow everywhere.
Czekaj, ale oni są rozdzieleni dalej.
Mother.
Śnieg wszędzie, matko. Właśnie, bo Demeter jest jej matką. Napisy końcowe. Nie trzeba go rozwalić 10 razy, trzeba dojść do niego 10 razy. A raczej rozwalić go 9 razy i dojść do niego 10.
No, ogólnie... Zarąbiście. Ale co, takie krótkie napisy końcowe? Czekaj, to się mieściło na jednym ekranie? Taki mały team jest? Nie. Nie, nie, dobra, to będzie... Oni będą przemierzać przez całą tą... Przez całe to. Więc tak, już odpowiedź na pytanie brzmi tak, skończyłem Hadesa. Poddaj się. <laughs> O, i teraz sobie spadają. Nie, nie, jak, nie spadli. Ta łódka powinna się wywalić, rozwalić na strzępy.
We're here.
Oto jesteśmy. No widzisz.
This is embarrassing, but I don't know how you get back in.
To żenujące, ale nie wiem, jak można tam wrócić. Poza, no wiesz, zwyczajową drogą.
Except, customary.
That's quite all right.
Nic nie szkodzi, ja wiem. W imię Persefony, królowej, otwórzcie bramę.
In the name of Persephone!
Otworzą się? Ciekawe, że chłop nie wie, jak wrócić do domu.
I spent many days tending this garden.
Osiągnięcie sekret rodziny ukończone.
Or nights?
Spędziłam wiele dni pielęgnując ten ogród, albo nocy.
Quite difficult to tell the time here.
Dość ciężko określić tu czas.
It's held on longer than I would have expected.
Przetrwał dłużej, niż bym się mogła spodziewać.
Cerberus?
Widzi męża i psa. O kogo się bardziej dziwi? O psa.
Persephone.
Persefono, ja?
Cerberus!
Cerber, tak bardzo to potem... <laughs>
I've missed you so. And dutiful as ever, aren't you?
Nie, sorry, rozwala mnie ta sytuacja.
I'm sorry.
Przepraszam, wiedz, że przepraszam.
Know that I am sorry.
O, tego jeszcze nie widzieliśmy. Takiego wyrazu twarzy jego.
Hades,
Hadesie, wyglądasz na zmęczonego.
you look tired.
Choć to nie tylko mnie należą się przeprosiny.
I know.
Wiem, ja dlaczego wróciłaś? Jeśli Olimp, jeśli twoja matka odkryje, co się stało, to nawet Zeus, nawet on nie byłby w stanie powstrzymać tego, co mogłoby się tutaj wydarzyć.
Oh, I've a thought or two about how we could settle that.
Mam pomysł na to lub dwa, jak możemy się tym zająć, ale ty i Zagreus powinniście pomóc mi w kwestii rozwiązywania tej sprawy.
Though I should need for you and Zagreus to cooperate with me on a solution.
Albo jeśli wolisz, może powrócę tam, skąd przybyłam.
Or if you'd rather.
A solution.
Rozwiązania? Co zamierzasz rozdać im wszystkim ambrozję?
You intend to help them all
To tak, to jest opcja, tak.
broken family, Persephone.
Nawet ty nie możesz naprawić zepsutej rodziny Persefono.
You're right, Hades.
Masz rację, Hadesie, nie mogę.
I can't.
A na pewno nie sama. A zatem pomożesz mi czy co?
Certainly not by myself.
I would do anything that you ask of me.
Zrobię wszystko, o co mnie poprosi.
And first, talk to your son.
Simp. Zatem najpierw porozmawiaj ze swoim synem. Zagrył się, poznałeś już Persefonę, naszą królową.
Zagreus, you have already met Persephone.
Oczekuję, że będziesz okazywał jej szacunek, zawsze.
I expect for you.
Wow, Father, you called me by my name.
Wow, ojcze, nazwałeś mnie po imieniu.
What is this strange sensation that I feel?
Cóż to za dziwne doznanie, którego odczuwam. Może to ten szacunek, o którym mówisz.
Perhaps it's this which you...
Oh, stop it, both of you.
Och, przestańcie oboje, nie każ mi tego żałować, Hadesie.
Don't make me regret this, Hades.
Porozmawiaj z nim szczerze, o sobie, nie o mnie, no dalej.
Speak honestly with him.
Yes.
Tak, ja Zagreusie, wiem, że były czasy, kiedy pozwoliłem moim nastrojom odbijać się na tobie.
I know there have been times when I've let my mood reflect on you.
Okazywałem bardzo mało cierpliwości, podważałem twoje zdanie, często, gdy moje było błędne. Zatem przepraszam cię, mój synu, nie mam żadnych wymówek i nie proszę cię o wybaczenie.
I showed very little patience.
What about the part where you lied to me about my...
Chłopie, zostaniesz sklepany jeszcze tak.
Your foul moods and me.
Dosyć dużo razy.
I've long since come to expect that.
A co z tym, kiedy kłamałeś na temat matki? Przepraszasz też za to? Twoje głupie nastroje i kierowanie ich na mnie.
But I always thought
Już dawno nauczyłem się tego po tobie spodziewać i żywiłem do ciebie z tego powodu urazę. Ale zawsze myślałem, że jesteś uczciwy.
Your mother did not come here
Twoja matka nie przybyła tu dobrowolnie, kiedy się po raz pierwszy poznaliśmy.
when she left, believing you were stillborn.
Została porwana. Kiedy odeszła, wierzyła, że urodziłeś się martwy i jej decyzja była ostateczna.
That she was better off without
Wierzyłem, że będzie jej lepiej bez większości z nas, wliczając Olimp. Oszukiwanie was obojga rozrywało mnie wewnętrznie, ale musiało tam być.
Well, you didn't need to vent all that inner turmoil.
Tak być. Cóż, nie musiałeś kierować na mnie tych swoich wewnętrznych zmagań przez całe moje życie, chociaż myślę, że rozumiem, żałuję tylko, że nie mogłem zrozumieć wcześniej, a zatem co teraz?
So, what now? I'm so used to ransacking your domain, I think I really don't miss it.
Przyzwyczaiłem się do plądrowania twojego królestwa, chyba naprawdę będę za tym tęsknić.
About that.
Odnośnie tego, twoje plądrowanie ujawniło wiele wad w naszych zabezpieczeniach, takich, które nigdy nie trafiają do raportów.
Revealed many flaws in our security. Never get into reports.
<laughs> Będę testerem błędów w piekle.
Our reputation rides on there being no escape from here.
Nasza reputacja opiera się na tym, że nie ma stąd ucieczki.
Try to break free. Not for my sake.
Czy mógłbyś nadal próbować się uwolnić? Nie dla mojego dobra, ale dla tego królestwa, dla królowej.
Zagreus, if you keep fighting out here, it'll help keep appearances that everything is as it always is.
Zagreusie, jeśli wciąż będziesz walczył tam w terenie, pomoże to zachować pozory, że wszystko jest tak jak zawsze. Właśnie, to też.
Question, Father. Let's say I accept.
Pytania, ojcze. Powiedzmy, że się zgodzę. Kiedy znów dotrę na powierzchnię, czy to nadal ty będziesz tam na mnie czekał?
Next I reach the surface.
Ah, boy.
Ach, chłopcze, jeśli choć przez chwilę myślałeś, że z powodu tej sytuacji będzie ci lżej, to wkrótce przekonasz się, że jest wprost przeciwnie.
If you think for an instant that I shall go easy on you because of this,
So I just battle to the surface and repeatedly kill my own father then?
A zatem po prostu walczę, aby dostać się na powierzchnię i raz za razem zabijać swego ojca, tak? <laughs> Dokładnie.
you have it half correct.
Prawie masz rację.
Perhaps you'll also tend to my little cottage when you're in the area.
Być może zajmiesz się również moją małą chatką, gdy będziesz już w okolicy.
The garden doesn't take much care at all.
Ogrodowej wcale wiele nie potrzeba.
I'd like to keep the place in decent shape.
Chciałabym utrzymać to miejsce w przyzwoitym stanie. Czyli przebijasz się przez całe piekło.
In case I cannot suffer.
Walisz na łeb masę typów, w tym samego Boga piekieł, tylko po to, żeby wyrwać parę chwastów. Powiedziałbym, że sporo mamy przed sobą, a zatem może zaczniemy.
We have a lot ahead of us, I'd say.
A, że gadki. Że teraz będą bardzo długo gadać.
Once was Hades, feared ruler of reunited with his long-lost bride, Persephone, the queen, and together with their firstborn son, Prince Zagreus, they would go on to reign eternally beneath the earth, in relative harmony.
O! I oto Hades, przerażający władca, i mi zniknęło! Sami sobie przeczytajcie.
The queen's return marked an occasion of enthusiastic joy, so much as possible in that dark, gloom-filled realm of the dead.
Powrót królowej był okazją do entuzjastycznej radości, tak dużej, że jak to możliwe w tym mrocznym, ponurym królestwie umarłych. Ale ten obraz teraz będę mógł gdzieś wywiesić?
After all this time, Olympus would never yet discover what transpired there in the underworld.
Nawet po tym całym czasie Olimp nigdy nie odkrył, co wydarzyło się tutaj w podziemiach. Lamusy. Czekaj. To
After all this time, it's only been a few days.
Wikipedia skłamała, że trzeba mieć więzi? Po tym całym czasie to było kilka dni, ale jedne z tych lepszych.
Mother and father are back together, made some new friends, got this spooky painting.
Matka i ojciec znów razem. Zawarłem kilka nowych przyjaźni, zdobyłem ten ładny obraz.
All is well in the underworld.
Łatwizna, wszystko w porządku w podziemiach. Chociaż wydaje mi się, że może nie, jednak nie.
Nie pisali, że trzeba te więzi? A nie pamiętam. Do końca. Królowa wróciła. Tak jest. Mogę wejść tam? Bo jest pewna ciekawa sprawa. Czekaj, a może to jest tu? O, ma inny strój! I wiecie, co mogę zrobić? Pum!
Mother, Father's house to secretly give nectar to those who care about I'm guessing it also could have been on Olympus.
Matko, czy w domu ojca zawsze był zwyczaj potajemnego dawania nektaru tym, na którym ci zależy?
Look, I wanted you to have this.
Zgaduję, że tak też mogło być na Olimpie.
I'm so glad I found you.
Słuchaj, chciałem ci to podarować, tak się cieszę, że cię znalazłem.
Oh, Zagreus, you're so thoughtful, truly.
O, Zagreusie, jesteś taki troskliwy, naprawdę twój ojciec nigdy nie zezwalał na oficjalne posiadanie nektaru, więc praktycznie zapomniałem o jego smaku, ale moment, ja też coś do ciebie mam.
Your father never permitted nectar out in the open, so I'd practically forgotten its savor.
Właśnie.
Oh, Mother, thank you.
Kwiat granatu. A ja nie pamiętam, co to robi.
The garden's always open now.
Ogród zawsze jest teraz otwarty. Właśnie, ogród jakiś. Muszę do ogrodu pójść. Losowy dar rośnie w siłę o jeden poziom z każdym razem, kiedy wygrasz następującą ilość potyczek. W sumie nie jest to aż takie dobre. Jest jeszcze coś. Idziemy do Hadesa. Bro! To powinno zniknąć. Powinienem móc mu coś dać i dostać dar. Ale nie mogę. A gdzie jest ogród? Tu!
<sighs> It's nice here.
Tu jest ogród. Dobra, nie wiem, czy teraz trzeba pokonać Hadesa, czy po prostu umrzeć. Albo dostać konkretny dialog od Hadesa. A, właśnie! To! To! To!
Malphon, I see you overcome the wild and
Widzę, jak przezwyciężasz dzikość, zawierasz pokój ze śmiercią, coś tam, coś tam. Co to jest?
The hidden aspect of an ancient god king, Gilgamesh.
Aż aspekt Gilgamesza, szpony Enkidu i hak z odskoku rani wrogów. Jak zwykle. Potężny atak plus dwa szybkie odskoki. Wzmacniasz ich atak, osłabiasz ich obronę i po pewnym czasie oni obrywają. Niby brzmi spoko. Aktualnie nie mam u niego żadnych rozmów. Chyba trzeba go pokonać jeszcze raz. Także zobaczycie następnym razem, co to dokładnie jest. Zostawię was w takiej niepewności. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.